A agacik po wstępnym oszlifowaniu wyszedł tak. Moim zdaniem całkiem, całkiem fajnie. Chociaż tak szczerze mówiąc nie spodziewałem się po nim zbyt dużo. Ale jednak ma tutaj kilka takich fajnych, unikatowych wręcz szczegółów. Rewelacyjne warstwowanie w tym miejscu po lewej stronie. No super. Same kolory również są w nim takie wręcz unikatowe. A kwarc, który tutaj obrasta wewnątrz, również wygląda bardzo fajnie. A tak wyglądają kolejne agaty, które znalazłem tego samego dnia. Agaty w melafirze, a dokładniej w trachyandezycie. Moim zdaniem bardzo fajne okazy. I co je również czyni ciekawszymi, same miejsce znalezienia, czyli parking Mrówki w Bolesławcu. I jeszcze raz jedno ujęcie, tylko tym razem już wspólne. Ostatnie agaty znalezione na terenie Bolesławca.